Siemanko, z tej strony Kamczak Wariat. Dzisiaj wam pokażę, jak w Bowmasters odblokować te postacie, czyli na przykład ten taki poker, ten z Party Masters. I dzisiaj wam to pokażę. Czekaj, muszę Bowmaster. Zezwól. Pokażę wam, jak na przykład odblokować nowe postacie. Dopiero zaczyna na przykład ten, to znaczy trzeba zasubskrybować, bo niektórzy tego nie umieją zrobić. Okej. Tak? Jestem na początkujący. Kiedyś grałem. Tylko muszę to przejść, wiecie. Wam to pokażę, jak to odblokować. I zaraz w ogóle to ten dźwięk. I teraz mam nadzieję, że wyszedł lepszy. I continue. Co wy, może dropnie postać. Jest gościu nowy. <coughs> O nie. Nienawidzę tej postaci. <sighs> Asa! Puf! Dostał? Czemu ja dostałem? Nic! O, 16. Gdzie blokowane. Dobra. Dobra. I lecimy z tym tematem. Puf! Kurde. Już. O Jezus. Dawaj 19, 19, 19. Dobra, już zabij mnie, bo już nie chcę. Kurde, ja cię zaraz, kurde, rozwalę. Ha. <coughs> Ha. Ha, ha, ha. Muszę tylko tu rozegrać te mecze. Te głupie mecze. Puf. I się pali. Fatality.
To jest jedna z postaci, której nienawidzę. Jest silna dla mnie. Dobra, 350. Nowa postać. Kurde. A 1000. Spoko. Dobra. Kupuję nową postać. Dobra. Pokażę wam, jak odblokować tą postać. Czekaj. Jak się nazywa? Lolweina. Wchodzicie we free. Subscribe. I tam ja nie mam. O, widzicie po prostu jakby, no wiecie, wchodzicie w tego subscribe'a, nie? Wchodzicie w subscribe'a i coś tam porucie, klikacie i wychodzicie. To z tego też odblokuję. Like, foto. Instagram, Kamczak Wariat, spróbuj ponownie, dobra, nieważne. F są, widzicie? To był taki krótki filmik, jak odblokować takie postacie i chyba będę czekajcie, będę ogólnie chyba grał w Bowmasters. To było na końcu tego odcinka, <clears throat> więc ja kończę. Siemanko.